Cześć, witajcie. E, zabieram Was dzisiaj na polowanie. Uwaga, na lisa. Właściwie już troszkę pochodziłem e, za tymi lisami. <laughs> Jak wszyscy dobrze wiedzą, e, z tymi polowaniami wygląda tak i z sezonami, że kiedy nie ma sezonu na dany gatunek, czy to jest sarna, czy to jest łania, no to widzisz multum tego zwierza w łowisku. Pełno, pełno, normalnie wchodzą na ciebie. A jak już się sezon zacznie, to nie ma. No właśnie, i to jest właśnie, naprawdę, uwierzcie mi, staram się <laughs> nagrać dla was materiał. E, dzisiaj jest, e, dziś jest dwunasty i właściwie to jest chyba drugi, e, drugi dzień. Nie, nie wiem, czy wy będziecie mnie dobrze widzieli, wiecie. Mm, nie, e, dziś jest dwunasty i jest to drugi dzień, słuchajcie, chyba taki z taką pogodą, że, że jest ok. Mm, wczoraj było, wczoraj chyba mrzało, tak pół dnia, potem, e, potem już była ładniejsza pogoda. Tak, dokładnie. Wczoraj pół dnia padało, a, a dzisiaj jest taki pierwszy dzień od dłuższego czasu, że jest naprawdę fajna pogoda. I dlatego <laughs> cieszę się, że mogę w końcu pójść na polowanie e, i sobie tu usiąść. Naprawdę jest, słuchajcie, jest taki delikatny wiaterek, nie wiem, czy będziecie słyszeć. Jest delikatny wiaterek, a jest naprawdę fajna pogoda. No i zaraz będziemy tu pewnie te lisy tutaj próbowali na różne sposoby upolować, żeby naszym tutaj kuropatwom delikatnie pomóc, można powiedzieć, bo wiem, że tutaj się lisów troszkę kręci. Mm. Jak zwykle, jak zawsze tutaj w tym miejscu. Także postaramy się tutaj pomóc delikatnie. I może się uda rozpocząć mój, mm, mój sezon na lisy. Także kurczę, e, co jeszcze? Muszę, muszę się sprężać, bo nie wziąłem dzisiaj statywu i mam dziwnie rękę wygiętą. I zaczynam ją odczuwać, <laughs> także chcę się sprężyć. Mm, słuchajcie. Oprócz dzisiejszego polowania, czyli tak, dzisiaj popoluję na te lisy. E, jak się uda, to coś nagram.
kamerą, ale strzału niestety wam nie nagram. E, dopóki nie będzie godziny po zachodzie słońca. Jak będzie godzina po zachodzie słońca, zakładam, bo mam plecak z tyłu siebie. E, mam plecak z tyłu siebie i będę zakładał wtedy Alpexa i z Alpexa już wam będę mógł jakiś tam strzał nagrać, jeśli taki owy będzie. Także i termowizja, także to wszystko jak się zrobi ciemno. Mm. A to póki, no, a teraz właśnie będziemy sobie tak siedzieć i co jeszcze? W tym odcinku, nawet jakby, to, <laughs> jak, nawet jakby mi się nie udało nic nagrać, to mam dla was bardzo fajny materiał. I teraz tak, ten materiał pochodzi, można powiedzieć, od mojej mamy, <laughs> bo jakiś czas temu, już nie wiem dokładnie kiedy, jak kupiłem tą kamerę, to stwierdziłem, że mama mówiła zawsze, kurczę, miałem fajne sarny, miałem tutaj ten ładne takie, ładne, fajne sytuacje, że mogłam im na, mogłam je nagrać, zrobić zdjęcie, a telefon jednak nie, pod, no nie, nie dawał rady. No i stwierdziłem, że jak sobie kupię tą kamerę, to mamie dam aparat. I uwaga, te nagrania, co teraz y, będziecie w tym odcinku widzieli, nie wiem w którym momencie, bo to pewnie wyjdzie w trakcie montażu. E, to są... Przepraszam, <laughs> coś tu mi zaszeleściło. E, to są nagrania od mojej mamy. Także będą nagrania od mojej mamy. I uwaga, będzie historia z dzikiem. <laughs> Z dzikiem. Za dużo tych historii z dzikami u mnie nie ma. Ale myślę, że to jest, to jest fajna historia z dzikiem, bo mm, pokazuje to tak naprawdę, jak trzeba do tego podejść mniej więcej, żeby, no, żeby po prostu tego strzału nie żałować. Naprawdę miałem z tymi dzikami troszkę, troszkę roboty, można powiedzieć, bo nie współpracowały, ciężko było wybrać tego dzika i będzie też pudło w tym, <laughs> w tym odcinku, tak? Będzie pudło w tym odcinku niestety. No, no niestety, no jeśli ktoś poluje, to te pudła się zdarzają i e, po prostu trzeba wziąć z tego wnioski jakieś i poprawić się i starać się, żeby do tych pudeł nie dochodziło. No ale jak wiemy, to jest nie jest takie proste. No, także będzie tam też moje pudło i będzie też strzelony dzik. I będzie to wszystko nagrane Alpexem, bo to była nocna akcja, także teraz przechodzimy do polowania e, mojego dziennego i w międzyczasie jakoś wam opowiem tą historię z tym dzikiem, z tymi dzikami, co tam były i jak to wszystko wyglądało, także ale długi wstęp będzie. No, dobra. No to nic tam, miłego oglądania wam życzę. Darz bór.
No dobra, słuchajcie. Teren, teren jest przejrzany, także mogę nawijać dalej. Um, myślę, że zaczniemy od tych dzików. Myślę, że zaczniemy od tych dzików, bo to jest bardzo, yy, myślę, ciekawa historia. <laughs> Dosyć długa. Dla mnie była długa, bo e, wstałem, powiem wam tak, zacznijmy od początku. Jechałem pewnego wieczoru na polowanie z kolegą. Natrafiliśmy dziki. Ja byłem w szoku, że tyle dzika się pokazał. Ja nie wiedziałem, co ja właściwie widzę. To było na nasze tereny i na to, co mamy, na tyle, ile mamy dzika w łowisku, no to dla mnie to był szok. Ja nie wiedziałem, <laughs> co się wtedy dzieje. Spokojnie do tego pod, podszedłem jakby. Nie, nie starałem się tak szybko tego, tego męskiego mm, przylatka, czy tam wycinka e, znaleźć, bo widziałem, że tam dużo, dużo drobnych, małych dzików biega. I nie chciałem strzelać tej, tego osobnika żeńskiego, chciałem tego męskiego strzelić. I teraz słuchajcie, no było tam parę takich sytuacji, sytuacji, że już <laughs> miałem znalezione tego, tego męskiego osobnika. Rogacz tam się odzywa, ten, co, którego wam nagrałem. Słuchajcie, miałem znalezione tego, tego męskiego osobnika, to chwila, moment i zaraz jakieś dziki tam, wari- one tam wariowały, bo tam były, tam było dużo tych przylatków, one się tam jeszcze były te właśnie te odyniaszki, odyniaszki, przylatki męskie, to one się tam podgryzały, one tam biegały i tam było Kongo. I były takie sytuacje, że właśnie już miałem wybrane, a on wtedy czmychnął mi. I ja nie wiem, słuchajcie, po piętnastu minutach, piętnastu minutach, może więcej, mniejsza, wyszedł mi męski przelatek. Przelatek taki trzydzieści pięć kilo.
I wyszedł, wyszedł, wyszedł. Nie chciałem e, strzelać go, jak stanął w tym lesie, tak na, na wprost na mnie. Nie, nie lubię tak strzelać. Wolę, jak jest e, taki, ma się ten, jak to mówi, blat i na blat strzelać. Um, chociaż miałem tam w miarę taki stabilny, można powiedzieć, stabilne podparcie i mógłbym tam ten strzał wykonać, ale e, z jednej strony cieszę się, że nie, strzeli, nie strzeliłem go wtedy, bo zresztą zaraz zobaczycie, co się stanie. No i słuchajcie, no i padł strzał. I ja byłem pewien, że ten dzik dostał, po prostu e, gdzieś tam wskoczy i padnie. No. Szukaliśmy, szukaliśmy tej farby, słuchajcie, szukaliśmy, chodziliśmy. Zwątpiliśmy tego, tego wieczoru. Mówię, dobra, słuchaj, pójdę jutro z psem. I następnego dnia chodziliśmy tam też masę czasu. Szukałem, nawet narzeczoną w to, w to wciągnąłem. <laughs> Mówię, chodź, pomożesz mi poszukać dzika, bo nie daje mi to spokoju. Chociaż nie było słychać tego przybicia kuli i tak dalej, ale mówię, nie, nie zawsze można się, yy, nie zawsze można się tym sugerować, bo tak jak widzieliście na polowaniu z kolegą Hubertem, to też nie słyszeliśmy w ogóle przy tego, takiej, tej poduchy, jak to się mówi, tego podwójnego uderzenia. No i szukaliśmy i nie znaleźliśmy farby nic. No dobra, no to ewidentnie spudłowałem. E, pojechałem wtedy przestrzelić broń i faktycznie e, strzelała ona za wysoko. Za wysoko, tak. I słuchajcie, mm, dwa dni później pojechałem w tamto samo miejsce, bo wiedziałem, że te dziki tam wychodzą mniej więcej, ale jeden dzień y, zrobiłem sobie przerwy i drugiego dnia tam pojechałem i były trzy dziki. Zamiast tamtej dużej ilości były trzy dziki. No to stwierdziłem sobie, y, to, co się potem okazało, to były te, te dziki z tamtej watachy prawdopodobnie, co ja strzelałem. Bo słuchajcie, te dziki na byle co uciekały do lasu. One były mm, już, jakby to można powiedzieć, spłoszone raz. Kot szedł, kot szedł, to one mi <laughs> skakiwały do lasu pięć minut i one wychodziły z powrotem.
Potem jelenie zaczęły, sarna wyszła, zaraz wam ją nagram. Po drugiej stronie e, rzeki. E, jelenie mi przybiegły, ale to jelenie to na końcu. Lis szedł do mnie drogą, słuchajcie, i bałem się, mówię, kurde, jeszcze lis. One już drugi raz e, wtedy wychodziły, bo coś im tam zahałasowało. Mówię, lis idzie. To słuchajcie, ja do tego lisa, on na pięć metrów e, stał ode mnie na drodze. Ja nie chciałem, żeby on szedł do tych dzików na ten gnój, mówię, bo on jest płoszy. Ja do tego lisa na tej drodze normalnie nogą szurałem go tam, psz, psz, psz. I poszedł w końcu tą drogą, co, co przyszedł. E... I na końcu, słuchajcie, już mam znalezione, widzę, że tam jest, że tam są dwa e, żeńskie prawdopodobnie. Ale widzę, że jeden ma ewidentnie pędzel i raz mi się tam przewinął. Mówię, dobra, jest tam chłopak. I w tym momencie te jelenie wybiegły przez ten las, przez ten las biegły te jelenie. Ja myślałem na początku, że to biegną dziki, bo to taki rumor dało. Mówię, kurde, dziki biegną. Patrzę, nie, jelenie. I takim pędem wbiegły na to pole. I sobie myślę, no nie, pozamiatane. Teraz one wbiegną, te dziki, na byle kota uciekały z tego, z tego pola, z tego gnoju. Mówię, to, to one teraz jak te jelenie zobaczą, to one w ogóle pójdą. <laughs> I słuchajcie, był taki jeden moment. Zresztą zobaczycie. Puszczę wam teraz ten strzał już. <laughs> Słuchajcie, ten moment, kiedy ten dzik wychodzi od tych dwóch w ten lasek. E, Ja tam zobaczyłem wtedy ten pędzel, bo było fajnie go widać. To był ten moment, kiedy to już był taki ostatni moment do strzału, bo on już usłyszał te, te jelenie i już, już chciał stamtąd iść precz. Także to był ostatni gwizdek i naprawdę sami widzicie, jak długo to wszystko trwało, ile, ile e, obserwacji było. No, także myślę, że teraz będzie pora mm, na te, te ładne nagrania, które moja mama zrobiła. A ja tu sobie posiedzę, poczekam, ponagrywam jakieś fajne ujęcia i jak będą jakieś liski, to potem zobaczycie, a jak nie, to nie. Będziecie mieli fajne nagrania i tak. <laughs> No, także jak będzie jakaś akcja, to wracamy.
Słuchajcie, mamy lisa. Nie wiem, czy widzicie tam, koło tego słupka stoi. To jest pastuch rozwieszony. To jest lis na sto procent.
Dobra, ja powoli będę brał karabin, bo nie chcę machać niepotrzebnie, jak będzie tutaj bliżej. Oficjalnie rozpocząłem sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty na lisy. Powiem wam szczerze, długo to trwało, bo um, szedł tą drogą, szedł, szedł, szedł. E, po drodze jakieś ptaszki go tam rozkojarzały i myślałem w pewnym momencie, że, że już się mną przestał interesować. Mm. I nagle po prostu <laughs> wyszedł jeden moment, wypatrzy, wychodzi z górki. Strzał mniej więcej, nie wiem, siedemdziesiąt metrów, sześćdziesiąt metrów. Coś takiego. No czekamy dalej, nie? <laughs> Wiecie co, to już jest tak ciemno, że kamera nie chce tak fajnie się fokusować. Powiem wam tak, po tej stronie się praktycznie nic nie dzieje na razie. Um, najwięcej się dzieje po drugiej stronie rzeki. Ale wpadłem na taki pomysł, że może wam teraz ponagrywam termowizją, jak to wygląda przez nią, póki to jeszcze nie jest tak, wiecie, nie wszystko straciło swoją temperaturę z dnia, czyli jest dużo takich jeszcze nagrzanych elementów. A ja wam pokażę, jak mniej więcej to teraz y, już w tym widać jest, w tej, w tej termowizji, w tym kejlerze. Bo tutaj zbytnio mówię, nic się nie dzieje, to wam, no ja to wam <laughs> nagram tę te, te, tą zwierzynę po drugiej stronie rzeki. Widzę, że tam są dwie sarny. I zaraz zobaczymy, co jeszcze.
Także słuchajcie, no co? W dzisiejszej nocy dublet lisów, wybaczcie za tą rękawiczkę, ale niestety mam jedną, <laughs> nie będę już się ściągał, jak już się tutaj poznosiłem. Także dzisiejszej nocy padł dublet lisków. E... I co? No nie mogło być lepiej, wydaje mi się. Teraz tylko zostało mnie już do samochodu zapakować i dzisiaj już kończę moje polowanie, także ja jestem bardzo zadowolony z tego efektu. Dwa, dwa lisy mniej tutaj na terenie, a wiem, że ich jest znacznie więcej. Także jeszcze przed nami dużo, dużo roboty, ale jest tu już taki e, krok. Ja rozpocząłem mój sezon e, na lisy, także jestem bardzo z tego szczęśliwy. A Wam dziękuję za oglądanie. E, Lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć, Daszbur.